Partnerem meczu GKS Katowice Lechia Gdańsk jest firma Compensus.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej po spotkaniu GKS Katowice Lechia Gdańsk zakończonym wynikiem 1-0 po golu Arkadiusza Jędrycha. Spotkanie obserwowało 5988 widzów. Zanim przejdziemy do wydarzeń meczowych, chciałem tylko poinformować, że właśnie do końca dnia trwa sprzedaż, specjalna promocja biletowa dla kibiców GKS-u na mecz GKS Odra. Mogą je nabyć w cenie o 20% niższej. Jest z nami już trener Grabowski. Poproszę go o komentarz do spotkania.
Dzień dobry. Ja zanim może przejdę do opisu meczu, chcę serdecznie podziękować naszym kibicom, którzy stawili się po długiej przerwie z nami na wyjeździe i naprawdę jestem bardzo zadowolony, niezadowolony i bardzo mi przykro, że nie dostosowaliśmy się poziomem do nich. Ale myślę, że mieliśmy problemy, jeśli chodzi o ten mecz. Tutaj gratulacje dla drużyny gospodarzy za to, w jaki sposób rozegrała ten mecz. Myślę, że rozegrała po swojemu i na swoich zasadach. Stąd pewnie zasłużone zwycięstwo. Zapracowali na tą bramkę i tutaj trzeba to gospodarzom oddać. My mieliśmy problem, jeśli chodzi o wejście w mecz. Nie potrafiliśmy w odpowiedni sposób reagować na taką bezpośrednią z początku grę podania dłuższego, a w momencie, kiedy przeciwnik opadał do obrony niskiej, naszym błędem było to, że nie trzymaliśmy naszej struktury i można powiedzieć, nie przypominaliśmy tej drużyny, którą jesteśmy, więc to był na pewno nasz problem. Dopiero gdzieś tam pewnie od 35 minuty, kiedy już w miarę pozycjonowaliśmy się poprawnie, ta nasza przewaga była, ale zabrakło zupełnie konkretów, jeśli chodzi o trzecią tercję, zabrakło zupełnie konkretów, jeśli chodzi o finalizację. Stąd zero po naszej stronie i rzeczywiście tych sytuacji nie było za dużo. W drugiej połowie również były momenty, które były dobre, ale też nie przekładało się to zupełnie na większe pozytywy pod bramką przeciwnika. Na pewno mamy pretensje do siebie za to, w jaki sposób straciliśmy bramkę, pomijając, że jest to 90. minuta, wyczulaliśmy zawodników właśnie na stały fragment, bo jest to kolejna drużyna z rzędu, która ma bardzo dobre te stałe fragmenty. No i to drugie tempo, na które bardzo wyczulaliśmy się, niestety dzisiaj nas pogrążyło. Ale no taki jest sport. Chcę powiedzieć, że doceniając i szanując to, co się dzisiaj stało, od jutra wracamy na nasze tory i zrobimy wszystko, żeby kolejna kolejna część tego sezonu była już po naszej myśli. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Proszę pytanie.
Tomek Galiński, Wirtualna Polska. Pytanie o to, co się wydarzyło po tej czerwonej kartce, bo no, wydawało się, że ruszy Lechia do przodu, a nic takiego nie miało miejsca. Nie przypominam sobie żadnej takiej, no jakiś strzał może był, tak, czy jakaś próba dośrodkowania, takiej klarownej sytuacji, mimo że GKS grał w dziesiątkę, to ja nie pamiętam.
Tak, i tutaj na pewno też będziemy to analizować już na chłodno, bo nie możemy tak się zachowywać. Zbyt duża liczba zawodników schodziła pod piłkę. Zamiast zagrać wyżej, agresywniej, no to graliśmy jakąś swoją grę, której do końca w tym momencie nie potrafię wytłumaczyć. Było to naszym naprawdę bardzo dużym, dużym błędem. Pomijając to wszystko, no, grając w 11 na 10 nie możemy doprowadzać do tak łatwo zdobytych przez gospodarzy stałych fragmentów, bo też sytuacja z rzutem wolnym, po którym padła bramka, no to też jest to kuriozum, do którego nic nie zapowiadało. Także tutaj na pewno po tej żółtej, po tej czerwonej kartce mieliśmy pewnie więcej problemów niż przed.
Proszę.
Okej. Kajetan Sawicz, Lechia.pl. Dzień dobry, panie trenerze. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ale no nie będą to udane urodziny. Ma pan też jeden ból głowy, jeśli chodzi o defensywną pomoc, bo Żelisko wypada na dwa spotkania. De Arrigo wyjeżdża do Australii, no i kto tam będzie grać?
Przede wszystkim dziękuję za życzenia. Co prawda urodziny jutro, ale rzeczywiście nie będą za bardzo miłe. Kuba Sypek również dzisiaj ma urodziny, więc też ten prezent no niestety go ominie, ale z tym sobie jakoś poradzimy. Również sobie poradzimy z tymi absencjami. Luis D'Arrigo na tą chwilę nigdzie nie wyjeżdża, także jest z nami, jest do dyspozycji. Jeśli chodzi o Iwana, będzie miał go kto zastąpić, tak samo jak i Maxa, który też, jeżeli tak szybko myślę, też będzie pauzował. Także tutaj te absencje uzupełnimy, a ci zawodnicy, mam nadzieję, będą mieli czas do przeanalizowania i swojego chociażby dzisiejszego występu i wrócą silniejsi.
Karolina Skulska, Lechia.net Sport.pl. Czy to nie jest też trochę tak, że graliście na remis do pewnego momentu? Bo takie zarzuty gdzieś tam od kibiców się już pojawiają.
Nie powiedziałbym, że ja mam taki odbiór. Na pewno my chcieliśmy wygrać i takie było założenie przedmeczowe, że przyjeżdżamy tutaj po to, żeby wygrać. Chcieliśmy w pewnym momencie, czy w pewnych momentach wyczekać przeciwnika i w momencie wyciągnięcia ich wahadeł zaatakować naszymi bocznymi sektorami. To się udawało pewnie połowicznie, bo czy akcje Meny kończyły się zbyt szybko. Nie wykorzystywaliśmy jego potencjału, bodajże po trójkącie zagraliśmy raz fajnie w drugiej połowie. Max też nie otwierał się tak jak powinien, ale brakło nam też utrzymania piłki przez naszą dziewiątkę, wsparcia naszej ósemki, dziesiątki, więc może rzeczywiście obraz jest taki, że Lechia nie chciała wygrać, no ale na pewno nie było to naszym zamiarem. Tak jak powiedziałem, GKS Katowice jest bardzo dobrym zespołem, no, który dzisiaj okazał się lepszy i uniemożliwił nam zwycięstwo.
Mirosław Solarek. Panie trenerze, wskoczył dzisiaj do składu Bugaj, zabrakło Piły. Moje pytanie, czy zagości w tej drużynie na dłużej, czy wraca do składu Piła?
No tutaj na pewno będziemy analizować na chłodno występ nie tylko Bugajka, ale i reszty zespołu. Na pewno mamy ten cały mikrocykl i to jest dla nas bardzo dobre, że mamy kolejny mecz dopiero w niedzielę. I też tutaj mam nadzieję, że mikrocykl pozwoli mi i całemu sztabowi na taką rzetelną ocenę każdego z zawodników i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w niedzielę.
I pytanie drugie, założenia taktyczne przed tym meczem były, no bo musiały być. Jak dużo ich drużyna nie zrealizowała dzisiaj?
No na pewno nie na tyle dużo, że mogliśmy wyjechać stąd jako zwycięzcy albo mogliśmy wyjechać tutaj z punktem. To, co powiedziałem, chociażby wykorzystanie bocznych sektorów przy zmianie centrum gry zupełnie, zupełnie było, można powiedzieć, odpuszczone. Pozycjonowanie się 8-10 w półprzestrzeniach. W pierwszej połowie bodajże było to dopiero w 35 minucie, kiedy Kapić się fajnie otworzył i zawiązaliśmy składną akcję, ale tego było mało. Nie mówię już, co się działo w momencie, kiedy graliśmy jednego więcej, bo powinno być łatwiej, a było ciężej. Do tego dochodzą założenia, czy jedno założenie w defensywie, która całkowicie spaliło na panewce, jeśli chodzi o koncentrację i taką mobilizację, jeśli chodzi o drugie tempo. Także rzeczywiście było zbyt dużo rzeczy, które nie było realizowane tak, jak należy, stąd pewnie ten wynik taki, a nie inny.
Jest z nami trener Rafał Górak i poproszę go o komentarz do spotkania.
Dzień dobry. Bardzo jestem zadowolony z postawy zespołu. GKS Katowice dzisiaj zagrał tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Wiedzieliśmy, że rywal to drużyna w naszej lidze bardzo silna, bardzo, bardzo, bardzo mocno usposobiona ofensywnie. Moim zdaniem wiele założeń taktycznych, które miały tego rywala trochę zatrzymać, wykonywaliśmy po prostu doskonale. Popisem gry taktycznej była nasza gra w 10. Jestem bardzo zadowolony z wyniku i bardzo zadowolony również z tego, jak wielu ludzi dzisiaj nas oglądało. Bardzo Was proszę, żebyście wszyscy przyszli na następne spotkanie z Odrą Opole i żeby był znowu taki ogromny kocioł i żeby tak to wszystko ciągnęło nas do góry, żeby tak to właśnie wyglądało, to by było wspaniale. A za chwilę chyba hokeiści. Trzymamy kciuki, wierzymy, że będziemy już na takim prowadzeniu, że w Katowicach znowu będzie bal za parę dni. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytanie.
Kajetan Sawicz, Lechia.pl. Dzień dobry, panie trenerze. Przede wszystkim gratulacje. Spodziewał się pan, że Lechia zagra tak słabo na początku i że będziecie w stanie takich zdominować?
Nie kwestią jest spodziewać się, że Lechia zagra słabo. Kwestią jest spodziewać się, jak zagra twój zespół. I o nim mogę przede wszystkim mówić i o nim przede wszystkim mogę powiedzieć. Rzeczywiście weszliśmy bardzo mocno w spotkanie i te nasze zasady, które miały funkcjonować, funkcjonowały. Robiliśmy wszystko na naprawdę bardzo dobrym poziomie i na bardzo wysokich obrotach. Także jestem zadowolony. Naprawdę to bardzo dobrze wyglądało w stosunku do bardzo silnego rywala.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. Ja tak przed tym meczem zastanawiałem się, właściwie nie myśląc o tym, jak będzie wyglądała gra, czy to będzie mecz decydujący o awansie, ale o tym, że to wyzwanie, które może pozwolić ocenić to, czy GKS stać na coś więcej, nawet w przypadku ewentualnego awansu. Wydaje mi się, że dzisiaj odpowiedź była pozytywna, no ale czy pan ma jeszcze jakieś zastrzeżenia do zespołu? No bo tu można chwalić tylko i wyłącznie drużynę, ale wiadomo, że dąży się zawsze do perfekcji. Co jeszcze według pana drużyna musi jeszcze poprawiać?
W związku z tym, że w sobotę mamy kolejne spotkanie, to dziś zamienimy się już na dole po prostu już pracowników ściśle umysłowych, analitycznych i będziemy pracować nad tymi wszystkimi rzeczami, o których Pan mówi. Będziemy szukać te rzeczy, które powinniśmy poprawić, będziemy szukać te rzeczy, które trzeba doskonalić, będziemy zastanawiać się również nad kwestiami tymi, które teraz nas decyzyjnie kwestia czeka, bo czerwona kartka Mertena to już decyzja. Będziemy zastanawiać się, czy zawodnicy, którzy zeszli z drobnymi urazami, również jak w taki sposób wpłynąć na zespół, żeby nie stracić tej jakości. Natomiast zespół naprawdę funkcjonuje bardzo dobrze i wydaje mi się, że jednak wszystko należy racjonalnie oceniać i po prostu chcieć poprawiać w każdym dniu. Nawet w tym, kiedy jest seria wyników niedobrych, nie wolno wychodzić poza nawias i w jakiś sposób psychicznie rezygnować. Tak kiedy zespół gra dobrze i jest dobrze, dobrze, dobrze punktowo usytuowany, nie wolno, wydaje mi się, wychodzić poza nawias i odlatywać w skowronki. Także trzeba ciężko pracować dalej i po prostu robić swoje. Na pewno wiele rzeczy będziemy się starali poprawić.
Wiadomo, jak wyglądał ten mecz z rundy jesiennej z Lechią Gdańsk. Czy właśnie tu o tym meczu pan jeszcze przypominał tutaj piłkarzom? No bo wiadomo też, jaka była w panu frustracja po tym spotkaniu. Niejednokrotnie pan wracał też do tego meczu, że to był taki mecz decydujący, że wówczas w rundzie jesiennej GieKSie nie za bardzo szło. I czy to był też taki jeden z aspektów motywujących właśnie przed tym spotkaniem?
Nie, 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 nie. To na pewno nie. Wiadomo, że wtedy w Gdańsku z wieloma rzeczami żeśmy się nie zgodzili, z decyzjami, które po prostu na nas spadły. Był to trudny, trudny moment, przegraliśmy wysoko, graliśmy w 9, ale tam naprawdę Początek meczu i sam ten moment, kiedy gramy w równowadze, GieKSa gra naprawdę bardzo dobrze. Także ja akurat nie oglądałem pierwszą połowę w meczu z Gdańskiem i wiedziałem, że wiele rzeczy musimy właśnie wykonywać równie dobrze. Natomiast faktem jest, że jesteśmy w dobrej dyspozycji i nasza jakość rośnie z każdym dniem.
Jeszcze na koniec, jak padła ta bramka decydująca, to miałem takie déjà vu z poprzedniego sezonu jeszcze w pierwszej lidze z meczu GKS-u z Ruchem Chorzów. Okoliczności były bardzo podobne i czy mam słuszne wrażenie, że kibice po prostu ponieśli piłkarze w tej końcówce?
Piłkarze są najważniejszym elementem tego wszystkiego i rzeczywiście piłkarze realizują się na tym zielonym trawniku i tam trwa walka 11 na 11. Natomiast to, co jest wokół nich, to bardzo piłkarzy naprawdę wzmacnia, nadaje im pewności siebie. Wydarzenia w meczu z Ruchem były kapitalne. Dzisiaj rzeczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, że również stadion wypełniony kibicami w nas wierzył do ostatniej minuty. I ja bym sobie życzył tylko powtarzalności, bo piłka nożna jest dla kibiców, piłka nożna jest dla ludzi. To są emocje, to są pewnego rodzaju rzeczy, które kochamy, uwielbiamy w piłce nożnej. No bez ludzi nie ma to takiego sensu, ale ja zawsze powiedziałem, że straszna pomoc jest, kiedy rzeczywiście ten stadion cały tętni, cały żyje, dlatego tak, może nie bardzo proszę, bo to trochę by było już takie słabe, ale naprawdę zachęcam, żeby na Bukową przychodzić, bo naprawdę wy pomagacie, a wydaje mi się, że wychodzicie do domu zadowoleni.
Jeszcze na koniec tutaj pytanie właśnie w kontekście celów, które są. Tutaj nie będę mówił o bezpośrednim awansie, chociaż tutaj niektórym już tutaj głowy się palą i już mówią tutaj o tym, ale ja myślę o tym, że tutaj może celem GKS-u Katowice na dzisiaj jest właśnie te trzecie miejsce, które może zapewnić tutaj gra właśnie w barażach w roli gospodarza, w jednym lub ewentualnie nawet w dwóch meczach, no bo ten półfinał i finał. Czy to jest właśnie taki dzisiaj według pana cel na te 2-2,5 miesiąca?
Głównym celem numer jeden jest Odra Opole i rzeczywiście tutaj kolejne spotkanie, które zagramy z rywalem bardzo niewygodnym, z rywalem, który zdobywa dużo punktów odpowiednim sposobem gry i tutaj, aby myśleć nawet o tym trzecim miejscu, aby myśleć o miejscach w czołówce tabeli, aby myśleć o tym, o czym się marzy, trzeba się przyszykować do następnego spotkania i ja powiedziałem sobie szczerze, że nie będę planował następnych meczy, zaplanuję bardzo mocno spotkanie z Odrą Opole i to jest dla mnie najważniejsze.
Tomasz Wojtala, GieKSa.pl. Trenerze, ja mam pytanie, że tak wydaje się, że ktoś nad tą Bukową czuwa na pożegnanie i chce, żeby ją dobrze zapamiętano i pytanie, czy też tak trener odczuwa.
Bukowa to piękny stadion i historii jest tutaj co niemiara i działo się tutaj bardzo wiele pięknych rzeczy dla piłki polskiej, dla piłki śląskiej, którą gdzieś tutaj, będąc człowiekiem ze Śląska, bardzo, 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 bardzo kocham. Jest mi piłka śląska bardzo bliska, także Nie wiem, być może to, o czym pan mówi, jest prawdą. Natomiast no, niech ta chwila, niech to trwa, no, niech to po prostu się dobrze, dobrze układa w następnych spotkaniach.
Jeszcze jedno pytanie. Po tej czerwonej kartce no, kilka dobrych minut zawodnicy potrzebowali, aby odebrać piłkę, ale nie był to taki strach, tylko taka cierpliwość i to też nakręcało trybuny i tak naprawdę to się wzajemnie nakręcało i wydaje się, że każda ta kontra była groźniejsza niż przesuwanie piłki Lechii w stronę naszego pola karnego. Co tak skonsolidowało zespół, że oni byli tak pewni grając jednego mniej, że w zasadzie no strzelam tą bramkę, bo przy samej bramce to chyba Jaroszek złapał piłkę na końcowej linii, gdzie wydaje się, że w niektórych meczach no, nie byłoby tam zawodnika grając jednego mniej.
Wydaje mi się, że drużyna jest naprawdę doskonale przygotowana do rundy. Drużyna bardzo dobrze realizuje założenia taktyczne. Drużyna nabrała pewności siebie, jest bardzo ekipą dzisiaj dojrzałą. I rzeczywiście w takim momencie, kiedy traci się zawodnika, a drużyna jest niedojrzała, naprawdę trener niekiedy nie jest w stanie nic pomóc, bo rzeczywiście drużyna niekiedy potrafi po prostu stracić taką swoją tożsamość. A oni byli, tak jak powiedziałem, dla mnie byli dzisiaj doskonali w 10 i to tylko świadczy o ich sile i o tym, w jaki sposób pracujemy i co udało nam się wypracować na tą chwilę, ale to mówię, to jest z ostatnim gwizdkiem sędziego jakby kolejny rozdział i kolejny z nami mecz z Opolem i znowu, znowu, znowu od początku trzeba to robić. Tak jak powiedziałem, drużyna moim zdaniem jest bardzo dobrze przygotowana.
Na usta ciśnie się, kapitanie, prowadź twój gol w 94 minucie i 3 punkty dla GieKSy.
Zgadza się, na pewno ta bramka to taki zawsze fajny smaczek, ale zawsze będę powtarzał, że każde punkty, że każdy gol, że każde zwycięstwo to zasługa całego zespołu i dzisiaj też tak było, bo nawet jeżeli w 70. bodajże drugiej minucie dostajemy tą czerwoną kartkę, to widać było w nas taką pewność siebie, że wiemy, co robić, że idziemy, że zaraz ta sytuacja będzie. Nawet taki moment mieliśmy, że gdzieś tam przy linii bocznej była przerwa w grze i wziąłem chłopaków, powiedziałem, że bądźmy tylko skoncentrowani, a ta jedna sytuacja na pewno do nas przyjdzie i tak się stało.
Próbując zachować obiektywizm, no nie możemy nie powiedzieć o tym, że nawet grając w 11 stwarzaliśmy więcej sytuacji, a grając w 10 byliśmy bardzo zdyscyplinowani i to o czym też powiedziałeś, czekaliśmy na tą swoją jedną szansę.
Może powiem trochę nieskromnie, ale też czuliśmy to z boiska, że mimo to, że graliśmy w dziesiątkę, no rywal, powiedzmy sobie szczerze, jakoś nam szczególnie nie zagroził. Także myślę, że te zadania realizowane dosyć solidnie, ale na pewno gdzieś tam są elementy do poprawienia i na nich trzeba się skupić, bo zaraz już kolejny trudny mecz.
Bardzo dobrze gra się przy takiej Bukowej, wypełnionej po brzegi i wspierającej od pierwszej do ostatniej minuty.
Tak jest, na pewno takie święto to fajna rzecz dla całej społeczności GieKSy i oby takich wydarzeń jak najwięcej.
Twój gol dzisiaj daje nam zwycięstwo. Wczoraj Bartosz Fraszko strzelił dla hokejowej GieKSy. To też niech to wybrzmi. Piłkarze mocno trzymają kciuki za hokejową GieKSę walczącą o trzeci tytuł Mistrza Polski.
Na pewno tak, na pewno gdzieś śledzimy, na pewno też część z nas uczestniczy w tych meczach, także każda sekcja jest dla nas ważna i na pewno zawsze wspieramy, bo to jest nasz klub, nasze serce, nasz herb i trzeba pchać w jedną stronę.
Dziękuję.
Partnerem meczu GKS Katowice Lechia Gdańsk jest firma Compensus.